Mamy wykres takiej funkcji wymiernej, hiperbolę. No i odczytujemy własności. Dziedzina. Dziedzina to są wszystkie xy, dla który, którym przyporządkowano jakiś y za pomocą wykresu. W tym wypadku na przykład minus czwórce przyporządkowano tak około minus plus jedną drugą, yy, minus jedynce przyporządkowano dwa, tylko minus dwójce nie przyporządkowano żadnej, żadnego y, ponieważ jak idziesz do góry, to nie napotykasz wykresu. Jak idziesz na dół, też nie napotykasz wykresu. Po prostu minus dwójce, minus dwójka nie należy do dziedziny, ponieważ dla niej nie ma wykresu funkcji. Dlatego dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem tej minus dwójki. Zbiór wartości. Zbiór wartości to są wszystkie liczby na osi y, które zostały przyporządkowane do jakiegoś x. No na przykład yy, dwójka. Dwójka została przyporządkowana jedynce, minus jedynce. Yy, trójka. Trójka została przyporządkowana no tak około minus półtora. Jedyna liczba, która nie została przyporządkowana żadnemu x-owi, to jest jedynka. No bo jak idziesz tutaj na prawo, nie napotykasz wykresu. Idziesz na lewo, też nie napotykasz wykresu. Czyli jedynce nic nie przyporządkowano, dlatego zbiór wartości to są wszystkie liczby, czyli wszystkie liczby rzeczywiste, oprócz tej jedynki. Miejsce zerowe. Miejsce zerowe jest to liczba, w miejscu której wykres przecina oś x. No tutaj wyraźnie widać, że w minus trójce wykres przecina oś x, dlatego minus trójka jest miejscem zerowym. Monotoniczność. Funkcja tutaj maleje, tutaj jest skok do góry i maleje. Dlatego nie można powiedzieć, że ona jest cała monotoniczna. Ona jest przedziałami monotoniczna, malejąca, ponieważ dla x-ów od minus nieskończoności do minus dwóch ta część maleje, i to jest ten przedział, oraz dla x-ów od minus dwóch do plus nieskończoności też maleje, i to jest tutaj. I to jest ten przedział. Różnowartościowość. Funkcja nie byłaby różnowartościowa, gdyby dało się znaleźć takie dwie liczby, którym przyporządkowany jest ten sam y. Tak jak tutaj minus czwórce i trójce jest przyporządkowany ta sama liczba jeden. W tym wypadku nie znajdziesz takich dwóch liczb na osi x, którym jest przyporządkowana, którym jest przyporządkowany ten sam y, ta sama liczba na osi y. Dlatego funkcja jest różnowartościowa. Parzystość.
Funkcja jest parzysta, jeżeli jest symetryczna względem osi Y, nieparzysta, jeżeli jest, symet- jest symetryczna względem początku układów współrzędnych, a ta funkcja jest nijaka. Dlatego piszemy, że jest, nie jest ani parzysta, ani, nieparzy, ani nieparzysta. Po prostu albo możemy też napisać, że nie można określić parzystości funkcji. Okresowość. Funkcja jest okresowa, jeżeli ją podzielić takich, na nieskończenie wiele takich kawałków, takich samych kawałków, identycznych. Z tą funkcją nie da się tego zrobić. Dlatego piszemy, że funkcja nie jest okresowa.